Czy wiesz, że w Minecrafcie był kiedyś pewien boss, który nigdy nie trafił do gry? Nazywał się Red Dragon. Miał pojawiać się w Endzie jako rywal dla Smoka, ale projekt porzucono na etapie szkiców. Fani do dziś tworzą modyfikacje, żeby go zobaczyć, ale oficjalnie nigdy nie miał on swojej szansy. Za to ty swoją właśnie masz. DragonSurvival właśnie wystartował i to jest moment, którego nie chcesz przegapić. Dragon to legenda z ponad dziesięcioletnim stażem, klasyczną wersją jeden osiem i graczami, którzy wiedzą, co u nas znajdą. Panel gildii, którym zarządzasz z gry lub z telefonu. Enchantowanie, w którym sam wybierasz, co chcesz. Itemy, które wypadają ze zwykłego kamienia. Kapliczki gildyjne, strategiczne punkty na mapie, które po podbiciu dadzą twojej gildii ogromną przewagę. A jak chcesz rozwijać swoją postać, mamy misje, mityczne ulepszenia, kowala jak z Metina i sklep, w którym wszystko zdobywasz za walutę z gry. Nawet rangi i za nie nie płacisz prawdziwymi pieniędzmi. A jeśli lubisz eventy, codzienny smok i end wciągną ciebie bez pytania. Tysiące graczy, jeden cel, epicki loot. Ale najważniejsze, serwer wystartował niedawno. Wszyscy zaczynają od zera i to twój czas, by wskoczyć do gry, póki karty nie są jeszcze rozdane. Wbij na DragonSurvival, tutaj masz I P i nie patrz, jak inni dominują. Dołącz się i stwórz legendarną gildię, która podbije serwer.